Panie Andrzeju, pojedziemy najpierw do Narodowego Banku Polskiego, potem pożeglujemy w stronę Witkaca, a na końcu, proszę nie zapomnieć i proszę się nie podśmiechiwać, bo to poważna sprawa. Na końcu pojedziemy do Lidla. Grażynka prosiła, żebym kupił młode ziemniaczki. Dziękuję, panie Andrzeju. Ruszajmy. Czas nas goni. Drodzy Państwo, jakkolwiek kuriozalnie by to nie zabrzmiało, wydaje się, że milion złotych na nowego Maybacha to są naprawdę rozsądne pieniądze. Rozsądne. Ale słuchajcie, wydać na to auto milion złotych, które od razu powiem na początku, jest warte każdej złotówki. To nie jest jednak taka prosta sprawa, bo to dopiero początek waszych wydatków. Już wam pokazuję dlaczego. No przede wszystkim nie chcecie w tym aucie siedzieć za kierownicą. Za kierownicą siedzi pan Andrzej i powiem wam od razu, pan Andrzej poniżej dychy miesięcznie z łóżka nie wstaje. Panie Andrzeju, ale tak siedzieć na telefonie, tutaj na światłach, ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Już pan odłożył, to dziękuję bardzo. Pan Andrzej poniżej dychy z łóżka nie wstaje, więc to macie miesięczny dodatkowy wydatek. Następna sprawa.
Kapcie, no przecież to nie mogą być tak jak u mnie kapcie z Zara Home, to muszą być kapcie na przykład Balenciaga czy Saint Laurent. Następna rzecz, szlafrok. No sami widzicie, to nie może być Henderson, to musi być Bottega Veneta czy jakaś inna renomowana firma. Ale chodźmy dalej, bo tutaj nie chodzi tylko o wasze ubranie, bo ten samochód was zobowiązuje, żebyście wyglądali odpowiednio. Następna sprawa, no przecież w lodówce tu się powinno chłodzić coś sensownego. Ja przygotowałem kilka atrybutów. Szampan z Biedronki to nie może być, to musi być zapewne Dom Perignon co najmniej. No i samochód zobowiązuje was również do noszenia odpowiedniego zegarka. Ja przygotowałem tutaj e, fantastyczną repliczkę z AliExpress, polecam. czterysta pięćset złotych robią wrażenie na każdym. No ale to powinien być prawdziwy zegarek, za pewnie sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy w tym wypadku. To nie powinna być repliczka, więc
Szykujcie się na to, że przy Maybachu tych wydatków będzie znacznie, znacznie więcej. Od razu wam powiem jeszcze jedną kluczową rzecz. Wiecie, drodzy Państwo, jak odróżnić właściciela S-klasy, na której bazuje ten samochód, od właściciela Maybacha? Bardzo prosto. Właściciel S-klasy ma prawdopodobnie przepiękny apartament w odnowionej kamienicy z garażem, do którego sam przyjeżdża i sam parkuje. Natomiast właściciel Maybacha jest najprawdopodobniej właścicielem tej dokładnie kamienicy. Andrzej, Andrzej, tak, proszę. Naprawdę. Jedziesz w trybie Maybach. Wiesz, do czego służy ten tryb. On ma niwelować wszystkie twoje y, agresywne zachowania. Rozmawialiśmy na ten temat już. Bardzo cię proszę.
Ok? Dziękuję. Jeżeli chodzi o komfort podróżowania tym wspaniałym samochodem, bo inaczej tego nie można określić, jest po prostu arcy, przypomina mi latanie private jetem. To znaczy, nigdy private jetem nie latałem, ale tak to sobie wyobrażam. No przede wszystkim macie ten rozkładany fotel z tyłu, dzięki temu, że auto jest dwadzieścia centymetrów dłuższe od dłuższej S-klasy. Macie tutaj masę skóry, pięknie wykończonego drewna, aluminium, ale też masaże. Nie są to zwykłe masaże jak w zwykłym samochodzie, że możecie sobie pomasować pupę i plecy. Tutaj też po ukończonej lekcji tenisa, jak was będą paliły łydki, możecie wymasować sobie właśnie łydki. <laughs> Z czymś takim jeszcze wcześniej się nie spotkałem. Oprócz lodówki, w której możecie przetrzymywać swoje drogie trunki na toasty, bo to dobre auto do toastów, yy, mamy tutaj masę dodatkowych funkcji, na przykład Na przykład spójrzcie na ten schowek, którym e, operuje się w następujący sposób. Przecież nikt się nie będzie męczył, żeby otwierać to ręcznie. Tutaj mamy obsługę klimatyzacji, to jest jedno, ale dodatkowo, moi drodzy, możecie tutaj sobie podgrzewać lub chłodzić e, napoje. No i wtedy pojawia nam się adekwatny, odpowiedni kolor. W ogóle oświetlenie w tym aucie, tego podczas dziennych zdjęć nie widać, widać to dopiero w nocy. To jest coś nie z tej ziemi. Technologicznie auto jest majstersztykiem, to nie podlega najmniejszej dyskusji. Ale przejdźmy teraz do tego, co w tym samochodzie robi na mnie kolosalne wrażenie i jest też niespotykane w innych autach. No przede wszystkim w tym samochodzie jest ekstremalnie cicho, a to zasługa zestawu audio. Tak jest. Tak jak w dobrych słuchawkach macie funkcję tak zwanego noise cancellingu, czyli redukcji szumów. Burmester cztery D, który znajduje się na tym pokładzie, wycisza wszystko to, co dzieje się na zewnątrz i tak naprawdę z panem Andrzejem mogę rozmawiać szeptem. Mało tego, to, że ten zestaw audio, który składa się z ponad trzydziestu głośników, doskonale wycisza hałasy z zewnątrz, to jedno, ale żebyście posłuchali, jak to gra. No, jeżeli odpalicie Dirty Dianę Michaela Jacksona, będziecie mieć wrażenie, że Jackson dosłownie śpiewa wam do ucha, więc gwarantuję, że na biletach na koncerty zaoszczędzicie w tym aucie masę pieniędzy. Audio w tym samochodzie jest po prostu rewelacyjne. Nie wiem, czy najlepsze, jakie słyszałem, ale na pewno na równi z Burmesterem, który jest w Panamerze. Po prostu petarda. Nie sposób też pominąć zawieszenie powietrzne w tym aucie. Pan Andrzej też jest pod ogromnym wrażeniem. Bywało tak, że jechaliśmy żurawią Ja się pytałem, czy oni zdemontowali te spowalniacze, które tam są, a pan Andrzej mówi, że są. Żeśmy się zatrzymali i faktycznie one nadal tam są. Zawieszenie działa w ten sposób, że buda jedzie cały czas w poziomie, a pracuje tylko spód. Wyobraźcie to sobie, dosłownie pochłania te spowalniacze, które rzucicie mu pod koła. Robi to ogromne wrażenie. Zawieszenie jest tak dobre, że wyobraźcie sobie, od kiedy wyszła S-klasa w Maybachu, w Rolls-Royce zaczęli robić notatki. Poza tym na ulicy no zaznaczycie zdecydowanie swoją obecność. Po pierwsze rozmiarami samochodu. S-klasa jest mniejsza. Po drugie tym, jak to auto wygląda. Potężny, chromowany grill, który krzyczy czuć pieniądz. Następnie koła dwudziestocalowe, talerze od przepięknej zastawy, które są nie do pomylenia z żadnymi innymi. One budzą kontrowersje, są czasami dyskutowane. Oczywiście to jest skromna wersja tego samochodu. Dlaczego? Dlatego, że można to auto zamówić jeszcze w bikolorze. Dopłata za lakier dwukolorowy? siedemdziesiąt tysięcy złotych. Wtedy będzie Was widać na ulicy jeszcze bardziej. Najlepsze jest to, że nie mam pojęcia, jaki w tym samochodzie jest silnik. Nie wiem, ile ma koni. Nie wiem, ile ma newtonometrów. Szczerze, kompletnie mnie to nie obchodzi. Do tej pory z moim wspaniałym panem Andrzejem nie spóźniliśmy się jeszcze nawet na jedno spotkanie, więc jest wystarczająco. Nawet parkowanie tego kolosa jest łatwiejsze niż myślicie za sprawą tylnej, skrętnej osi. No może nie parkuje się tym jak Fiatem Pandą. Andrzej sobie radzi tutaj doskonale z każdym parkingiem, tylko tutaj powstaje też inny problem. Mianowicie to auto nie mieści się w żadnym miejscu parkingowym. Natomiast wygląda to wszystko kuriozalnie, bo w momencie, kiedy parkujemy, <laughs> samochód zgina się jakby w banana. No wygląda, wygląda to nienaturalnie, gdyby jedno z tylnych kół uderzyło na przykład w krawężnik. Natomiast działa, to naprawdę działa. Muszę wam opowiedzieć szybką anegdotkę, bo dzwonił do mnie właściciel tego samochodu, Michał z Gamacars, dzięki chłopaki za pożyczenie tego auta, i mówi do mnie, czy jeździliście na kurwie? Ja mówię, oszalałeś? Na jakiej kurwie? Przecież my z panem Andrzejem, my się ledwo tym autem toczymy. On mówi, nie, źle mnie zrozumiałeś, to jest taki tryb, który powoduje, że to auto przechyla się w stronę zakrętu. No musisz koniecznie spróbować. I faktycznie jest taki tryb w tym aucie. Nazywa się z angielskiego czy z niemieckiego, po niemiecku zakręt to jest die Kurve, z tego co pamiętam. Pozdrowienia dla mojej pani od niemieckiego, po angielsku curve. I faktycznie wtedy auto w dość nienaturalny <laughs> sposób się przechyla, ale no, ciekawie dobrze wchodzi w zakręty. Natomiast już po rozmowach z panem Andrzejem ten tryb jest dla pana Andrzeja zakazany, przynajmniej jak ja siedzę na pokładzie.
Panie Andrzeju, jak może mnie pan pytać, czy tu wchodzi diesel, czy benzyna? Ja panu muszę chyba opowiedzieć historię marki Maybach. Czy pan naprawdę myśli, że Maybach, że Wilhelm Maybach i Karl Maybach kiedykolwiek stworzyli silnik diesla do samochodu? Panie, panie Andrzeju.
Tylko w Polsce.
Panie Andrzeju, my naprawdę wielu musimy się... Pan poczeka, muszę dać panu pieniążki, żeby zatankować. Proszę bardzo. Lejemy za stówkę, tylko mam prośbę. Mam prośbę do pana o zachowanie kompletnej dyskrecji co do kwoty, za którą tankujemy ten samochód.
Dobrze.
Cieszę się. Pan Andrzej poszedł zatankować i zapłacić. Mamy dużo czasu, więc pokażę wam jeszcze jedną ciekawą funkcję tego auta. Tutaj nikt do klamki nie będzie się wychylał, nie ma takiej potrzeby. Wystarczy na suficie przycisnąć przycisk, tak jak ja to zrobię w tym momencie. I drzwi nam się otwierają. Dokładnie tyle, ile chcemy. Zamykam. Tak jest. Jak w dwa razy droższym Rolls-Royce. Czy można zatem nazwać to auto królem dróg? Nie. Już wam mówię dlaczego. Ponad dwadzieścia lat temu, chyba z dwadzieścia cztery lata temu, e, powstał Maybach jeszcze jako Maybach, ze znaczkiem Maybach, bo w tym samochodzie znaczka Maybach nie ma, jest celownik, z tego co mi mówił pan Andrzej, ja tu z tyłu tego kompletnie nie widzę, naprawdę muszę się wychylić. O, widzę garb na masce i celownik faktycznie. I tamten Maybach był dłuższym samochodem. Wyobraźcie sobie, że w krótszej wersji miał pięć i siedem dziesiątych metra, w dłuższej miał sześć i dwie dziesiąte metra. Doposażony kosztował praktycznie dwa razy tyle, bo można było sobie dobrać w tym starym Maybachu chociażby lakier za sto tysięcy euro. Miał tylko silniki V dwanaście. Tutaj jest i V osiem, i V dwanaście. Już tak nie żartując, e, jeździmy sobie V osiem. No i wtedy, te kilka, dwadzieścia ponad lat temu, już miał moc sześćset dwanaście koni, tysiąc newtonometrów i był arcyrzadkim samochodem. Dlaczego? Bo wyobraźcie sobie, że na przykład w dwa tysiące dziesiątym roku Rolls-Royce wyprodukował dwa tysiące siedemset samochodów, a Maybach, tych starych Maybachów, sto pięćdziesiąt siedem sztuk. Nowych Maybachów sprzedaje się naprawdę dużo. sześćdziesiąt tysięcy, chyba najwięcej na takie rynki jak Stany Zjednoczone, e, Korea, Rosja, Chiny. No ale wcale mnie to nie dziwi, bo to auto jest naprawdę genialne. Jedyna wada tego samochodu, jaką ja widzę, i pan Andrzej oczywiście ze swojej perspektywy, to to, że na masce jest celownik, a nie ma literek M. Dziękuję wam uprzejmie, że obejrzeliście. Zostało coś z tego tankowania?
Hmm?
Za pięć dych miałeś zatankować, nie? <laughs> Dziękuję uprzejmie, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym ciekawym aucie. Sam nie wiem, czy za kierownicą, czy z tyłu. To się jeszcze okaże. Auf Wiedersehen. O, pan myślał, że mamy pieniądze. Widzę. Podszedł tu. Jak bardzo, jak bardzo się mógł pomylić. No to...